No hej.
Co to jest?
Lecim!
Apki na Androida, nie?
Chwila grozy, przed chwilą mało nie utopiłem aparatu. Zostańcie ze mną, stay tuned. Dzień dobry, dzisiaj jest prawie dokładnie drugi tydzień naszego wyjazdu. Wczoraj po całkiem intensywnym dniu. Dzisiaj już jest przygotowanie do urlopu prawdziwego, takiego, w którym nie zapierdalamy po atrakcjach, a robimy coś sensownego, czyli odpoczywamy od pracy, uczymy się odpoczywać, nie być pracoholikiem. Eee... No i co, dzisiaj na spokojnie. Mieliśmy się kąpać w rzece, ale z samego rana padał deszcz, no i dodatkowo jeszcze małpy skakały po dachu i nie dawały spać. Okropne małpy. <clears throat> A póki co teraz idziemy za chwilkę na śniadanie. Pokażę wam przy okazji okolice, bo parę osób prosiło, żeby pokazać, jak to... A dobra, będę miał mokre spodnie. Pokazać, jak to wygląda tutaj w Khao Sok, bo całkiem ładna miejscówka, całkiem przyjemna. I będziemy się widzieć. Tu chodzi żuczek, nie wiem, czy widzicie. Aaaa. Już. Eee, pokażę wam, jak to wygląda. Poopowiadam co nieco i jakieś przemyślenia z chociaż połowy wyjazdu, bo trochę rzeczy się ponastawiało w głowie. Wiem, że na pewno nad angielskim będę musiał pracować, szczególnie jak chcę się przerzucić na inną branżę i ogólnie angielski się przyda. Jest w miarę komunikatywny, aczkolwiek nie jest bardzo poprawny. I to jest jedna z rzeczy, nad którą trzeba pracować i też parę rzeczy nad charakterem i innych dupereli takich typowo rozwojowych. Zostańcie ze mną, stay tuned. Chodź. Bobik, Bobik. Śniadanko, śniadanko. No hej.
Co to jest? My wczoraj to jedliśmy. To jest ten, to jest chleb jakiś.
Śniadanko, śniadanko.
No patrzcie, jogurt mrożony. To wczoraj też był.
<laughs> Przesuwaj się, bo na YouTube nagrywam.
Możesz nagrywać, jak nakładam. To jakiś pad thai chyba?
Mrożony ogórcik i inne rzeczy. Kurwa, dobrze karmią. Babik!
<laughs> Pieseły. Za dużo tu tych kurwa psów wszędzie. Szkoda, że kurwa w innych miastach nie znaleźliśmy takich ofert, no ale cóż. Jest jak jest. Nażerliśmy się, idziemy teraz kurwa do rzeki popływać. A w ogóle patrzcie, jaki ładny przesmyk. Eee. I pieseł idzie! Pieseł! Dum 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 dum. <laughs> Gonimy pieseła. Kurwa, jakie słońce. Piękna pogoda. Piękna. Dzisiaj w ogóle dzień relaksu. Turyści. Puść mnie, kurwa. <laughs> A i pokażę wam domki właśnie, bo nie pokazywałem wam, jak to wygląda mniej więcej. To jest pierwszy domek. To jest drugi domek. Dobra, to w sumie jak zacząłem, to od razu pokażę wam tournée po naszym domku, jak to wygląda. Bo jest całkiem fajny. Dzisiaj tylko z rańca te małpy napierdalały po dachu, były głośno. I mnie zbudziły w sumie, bardziej niż budzik. Jak chcecie budzić się wcześniej, to sobie kupcie kurwa małpę. A myślicie, że w tych mogliby kurwa kapliczkach wieszać jakieś zadania, tak jak w Wiedźminie? <laughs> Ubij kurwa trzy utopce. W zimie grasuje kurwa, nie wiem, strzyga. <laughs> Dobra, szybkie tournée po kraju. To muszę tylko filtr zdjąć. Już wam pokazuję wszystko, co tu się dzieje się. Hua! Wchodzimy do domku. Tu mamy rozpierdol. Tu jest pierwsze łóżko z moskitierą. Drugie łóżko z moskitierą. Trzecie łóżko z moskitierą. Czekaj, nie zamykaj mi kurwa toalety, bo ja tutaj kurwa film kręcę.
Marcin jest?
Tu mamy kurwa toalet.
Zanurkuj jeszcze klocka pokaż.
<laughs> Prysznic. Tylko tu był prysznic, ale go pewnie rozpierdolili i przenieśli na bok. Cyk pyk, łazieneczka, operator kamery, siemanko. I w sumie tyle. I taki domek. trzy tysiące batów za trzy noce w sumie?
Pięć siedemset. Pięć i pół.
pięć siedemset. Dopiero się dowiaduję, ile płaciłem za to. I tu są, tu są jeszcze te yy, kurtyny, je można odsłaniać i zasłaniać, ale trzeba uważać na wstrętne małpy, które łażą kurwa i kradną, bo małpy to kradzieje okropne.
Kurwa, mojego domu.
Także uwaga na małpy. Tak wygląda nasz domek. pięć siedemset, trzy noce. Polecam serdecznie. Piotr Sienkiewicz.
Tych dochodów. Czy na przykład, nie wiem, ja mogę sobie kupić Android T V sześćdziesięciocalową plazmę, bo chcę na nauczyć się pisać apki na Androidzie, nie?
Limonka.
Takie telewizory.
Tajlandia jest zajebista.
Przyjeżdżają tam na ciastka, blanty.
Patrzcie, znaleźliśmy na drzewach, jak syrop chyba ściągają, nie wiem dokładnie czy to żywica, czy syrop, ale ściągają, robią takie nacięcia, nacięcia, nacięcia.
<clears throat> W Amsterdamie nie jest legalne zioło. A możesz kupić legalne.
Tutaj syropek sobie ładnie spływa i trafia do kubeczka. I tak powstał czokapik. Tak leniwego dnia jak dzisiaj to jeszcze kurwa nie było na całym tym wyjeździe. Pierdalamy się, byliśmy tylko na spacerze i na jedzeniu, co jest maksem na dziś, bo jutro już Koh Samui. I mega wypoczynek na plaży. I sprawdziłem, mamy, przypomniałem sobie jaki mamy hotel z takim patio w środku i tam są baseny i wszystkie inne atrakcje. A teraz idę nad wodę, przywróciłem sobie po aparat, chłopaki leżą i opalają się i się opierdalają. A ja przyszedłem po aparat i będę robił zdjęcia i trochę dogram vloga, żeby mi materiału starczyło na cały dzień. I szukam jeszcze wejścia do wody, dlatego tak się rozglądam. W tle widzicie cały nasz, cały nasz kurort, wszystkie domki ładne, śliczne, a za jakieś półtorej godziny jest zachód słońca, więc dobrze było mieć aparat i filtr N D osiem. Przeszedłem? Ej, przeszedłem już chyba. Nie, nie przeszedłem. Tu jest, dobra. Idę do wody. Jak coś, to nie jestem tu na waleta, bo tu też są ludzie. A na waleta bym sobie napierdalał. O, zimna, zimna, zimna. I po najmniejszym nurcie idziemy. Tam jest Dawid w oddali. Pewnie go nie widać na tym obiektywie, bo... Aaaa, przeprawa rzeką. Rano nie było takiego prądu, jak żeśmy się kąpali, a teraz jest okrutny. Taki, że aż ściąga i się nie da płynąć pod niego. A rano płynęliśmy pod prąd. Patrzcie, jak ładnie. Zabiorę swój ryj paskudny tylko. A my idziemy na drugi koniec. Znaczy na drugą stronę rzeki. Po drugiej stronie rzeki jest huśtawka. Uuu, papa. I parę innych huśtawek. Huśtawek, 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 huśtaw. Tych do huśtania się tak. E, tu jest jedna, oponololo. Cyk, pyk. Ale my nie chcemy tej, my chcemy na inne się pohuśtać, pobujać, porobić fotki. Chodź ta ze mną, ćkoki.
Patrz, jak to jest fajnie. Postaram się nie trząchać, bo jeszcze ze stabilizacją mam problemy. Ale się uczę, uczę, uczę. Pomachaj do kamery. Nasi tutaj są. Kurwa, coś pięknego tu mieszkać, co? Zajebista miejscowa. Idziemy chyba do wody. Tam jest fajna miejscówka, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Up. Jest lina i cała reszta i tam zamierzam pierdolnąć kilka fajnych fotek, tylko założę N D K. Idziemy chyba robić zdjęcia, co? Czy będziemy kręcić? Idziemy zdjęcia robić, czy będziemy kręcić? Chujem na powietrzu, może być. <laughs>
Ty kurwa, podejść pod tym nurtem.
O, na pewno popłyniesz. <laughs> Będziemy skakać, kurwa! Dobra, kliknij rek teraz.
No jest.
Lecim! Uuu! Fajnie, mi się podoba. <laughs> Dawaj teraz serię fot. Gdzie jest Wally? Kurwa, ale że sam przyszedł, co sobie popływać, jebany? Myślisz, że...
Jebany lepszy jest.
Lepiej pływa pod prąd, kurwa, niż my. Kurwa. Nauczyli sobakę?
Kurde, coś tu... Nagrywanie jakieś włączyłeś?
A, kurwa, może film jest. Ja przestawiłem tryb. Chwila grozy, przed chwilą mało nie utopiłem aparatu. Robiliśmy sobie na skałkach tutaj fotki. Zresztą zajebiste bardzo. <laughs> I próbowałem tutaj przejść, kurwa. Ale się pośliznąłem. Mam taką kukę, kurwa. Na kolanie. Zoom na kukę. O. I próbowałem przejść. I się pośliznąłem. Jedyne, co mi przyszło na myśl, to wyciągnąć aparat do góry. I się prawie nie zamoczył. Chlapnęło tylko na niego wodą. <laughs> Ale mu topił aparat za dwanaście koła, kurwa, masakra. Robimy dalej zdjęcia, a mamy woreczki, o których już wam wspominałem. I przeniesiemy tam aparat i będziemy bezpieczni, kurwa, ale trzeba myśleć tylko trochę. Zachód słońca.